Witam na dzisiejszym filmiku. Przetestuję Wam nowe dwie kostki. Moje dwie kostki. Jedną kupiłem w sklepie na ulicy Smoczej w Warszawie za 5 zł, a drugą to Simba kupiłem za 20 Auchan Poland. A więc przetestuję ich działanie.
O, ja to mam telefonem.
No tak. Simba zrywa się, naklejki się zrywają, są nietrwałe. Trochę ciężko się przesuwa jak na kostkę. Nie da się tak szybko ją przesuwać, no jest bardzo luźna. Natomiast ta druga kostka, naklejki są bardzo dobre, bardzo, bardzo wytrzymałe. Już ją mam mniej więcej tyle samo co Simbę. Co tam jeszcze mogę powiedzieć? No, wytrzymała jest no bardzo warta <laughs> za 5 zł to można śmiało kupować, nawet może być lepsza od Rubiksa. Co tam jeszcze? Bardzo ładnie ścina. O, proszę zobaczyć.
Ej, wysłałem Kasperowi pusty SMS.
Żal. Więc tak. No, jest ogólnie bardzo wytrzymała. O, polecam naprawdę tą kostkę kupować. Magiczna kostka. Jest to firmy tam Tenland czy jakoś tak. Za 5 zł w delikatesach Smoczej. Jeszcze raz bardzo Wam polecam. Dziękuję, pozdrawiam. Tyle.
I tyle. I tyle. Tak.